To, o czym zaraz powie wam Popcornzilla, muszę przyznać, też mi zgrzytnęło w trakcie seansu, ale mam pewną teorię na temat tego, dlaczego tak się stało.
Mamy też Wolverina w brązowym, nieco bardziej stonowanym stroju. I tu mamy pewną nieścisłość, ponieważ Deadpool w filmie mówi, że w tym stroju Wolverine pojedynkował się z Hulkiem. Natomiast w pierwszym pojedynku z Hulkiem Wolverine miał swój żółto-niebieski strój.
Otóż, jak można się domyślać, Wolverine walczył z Hulkiem no więcej niż raz. Jeżeli chodzi o ten konkretny strój, to poza tym, że wspomina on swoją pierwszą walkę z Hulkiem, nosząc go już, to też toczy walkę z Hulkiem w zeszycie 340 Incredible Hulka. I to jest dość rozpoznawalne starcie, ponieważ rysuje je Todd McFarlane, czyli późniejszy twórca Spawna, ale też ma bardzo charakterystyczną okładkę, była dosłownie przerabiana jakiś milion razy. Natomiast nawet niewprawione oko zauważy na tych kadrach, że Hulk jest szary. No bo na tym etapie był szary, nie dopytujcie. Więc obstawiam, że nie tyle ktoś szukał pierwszego starcia Wolverina z Hulkiem i jednocześnie debiutu Wolverina, tylko po prostu starcia z Hulkiem. Natomiast sam Hulk został przekolorowany z tego względu, że szary Hulk w MCU kompletnie nic nie znaczy. A jakbyśmy jeszcze pokazali tylko jego łapę, no to nikt by nawet nie wiedział, że to jest Hulk. Natomiast obstawiam, że właśnie z takiej pokrętnej logiki mamy zestawienie tego konkretnego stroju, walki z Hulkiem i jednocześnie koloru skóry Hulka.